Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest Tomasz Trela z Nowej Lewicy, członek Komisji do Spraw Pegasusa. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Prezydent Karol Nawrocki zawetował już, mamy kolejną decyzję, siedem ustaw. Dla porównania wcześniejszy rekordzista Lech Wałęsa wetował tyle w rok. Czy to będzie najtrudniejsza współpraca z prezydentem w historii parlamentu?
No, najtrudniejsza nie będzie, ale początek jest trudny, dlatego że pan Karol Nawrocki cały czas jest w kampanii wyborczej i cały czas próbuje się przymilać swoim, tylko i wyłącznie swoim wyborcom. Jego małe, bardzo małe doświadczenie polityczne, jego doradcy, którzy kierują na razie jego decyzjami, powodują, że on tak trochę tymi wetami na oślep od lewa do prawa. Sondaż zaufania do polityków pokazuje, że Karol Nawrocki notuje pierwszy poważny spadek, już nie jest na pierwszym, tylko na drugim miejscu. No a przyzna pan, że doświadczenie i praktyka pokazuje, że nowo wybrany prezydent zawsze ma tych kilka miesięcy in plus do tego, no bo pochodzi z bezpośredniego wyboru, ale myślę, że to jest zła droga Karola Nawrockiego i on w perspektywie czasu zrozumie, że wetowanie odbija się tak naprawdę na jego pozycji, jego reputacji i obywatele takich rzeczy nie lubią.
Prezydent Karol Nawrocki zawetował nowelizację ustawy o ochronie małoletnich. Chodzi o tak zwaną ustawę Lex Kamilek. Ustawa weszła w życie po tragicznej śmierci ośmioletniego Kamilka z Częstochowy. Chłopiec doznał poważnych obrażeń po tym, jak został zaatakowany przez swojego ojczyma. E, czyli tutaj Karol Nawrocki widzi coś kontrowersyjnego w ochronie małoletnich?
Ja myślę, że Karol Nawrocki tak naprawdę nie wie, jakie decyzje podejmuje. To takie dość brutalne, co ja mówię, no ale mamy prezydenta, który bezwiednie korzysta z doradztwa polityków Prawa i Sprawiedliwości i to, co oni powiedzą, to on robi.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Mamy zawetowanie ustawy o e, wiatrakach, mamy zawetowanie ustawy o zamrożeniach ceny energii i tak mógłbym mnożyć i to bez ładu, bez składu. Z jednej strony prezydent mówi, że chce uczestniczyć w tych decyzjach parlamentu, a z drugiej strony wetuje tak naprawdę wszystko jak leci. Ja podchodzę do tego bardzo na razie spokojnie, dlatego że uważam, że ten początek jest trudny w wykonaniu Nawrockiego. Wtopa dyplomatyczna, wtopa z wetami, wtopa w, z Radą Gabinetową, no to musi budzić i rodzić pewną frustrację u pana Karola Nawrockiego.
Ale mamy sytuację następującą. Jednak prezydent Nawrocki będzie miał pewne narzędzia, żeby niemal paraliżować pracę Sejmu, parlamentu, rządu. Czy jak, jaką odpowiedź szykuje w takim razie na to rząd?
Znaczy, odpowiedzi będą dwie. Po pierwsze, będą składane kolejne projekty ustaw, a tam, gdzie będzie takie bezmyślne, ślepe wetowanie, będziemy starali się, na ile to będzie możliwe, przygotowywać odpowiednie rozporządzenia Rady Ministrów i rozporządzenia poszczególnych ministrów, żeby te rzeczy dostosowywać, ale też będziemy bardzo skrupulatnie i bardzo konsekwentnie informować opinię publiczną, że decyzją prezydenta Karola Nawrockiego ta i ta rzecz nie może być zrealizowana. Na szczęście konstytucja przewidziała takiego ślepego, który wetuje wszystko i zawsze i nie pozwoli prezydentowi zawetować głównej i najważniejszej ustawy, którą przyjmuje parlament, czyli ustawy budżetowej. Tutaj można się dwoić i troić, prezydent może mówić, co mu się nie podoba, co mu się podoba, ale ustawy wetowej, która zgodnie z harmonogramem będzie już jest przygotowana, teraz będzie w konsultacjach, później trafi do parlamentu, prezydent wetować nie będzie mógł, a budżet to jest kręgosłup państwa polskiego i to jest wyznacznik strategii i działań państwa polskiego, więc my sobie z tymi wetami poradzimy, ale myślę, że Karol Nawrocki wcześniej niż później pójdzie po rozum do głowy i pamięta się, jeżeli chodzi o wetowanie ustaw.
Ale mamy sytuację następującą. Prezydent wetuje kolejne ustawy, tymczasem równocześnie do Sejmu trafiają jego projekty ustaw, gdzie nie ma ze strony marszałka Sejmu Szymona Hołowni decyzji o tym, żeby tych ustaw nie procedować od razu. Czy nie jest tak, że po prostu politycznie marszałek Hołownia powinien zastanowić się nad tym, czy część z tych ustaw nie powinno trafić do tak zwanej zamrażarki?
Wie pan, ja nigdy nie byłem i nie jestem zwolennikiem zamrażarki sejmowej. Ja uważam, że z każdą ustawą i z każdym projektem trzeba się mierzyć. Mierzymy się z projektami pisowskimi, z projektami Konfederacji i te projekty, które są złe, odrzucamy. Natomiast i tak będziemy robić z prezydenckimi projektami. Ja za każdym razem, bo prawie wszystkie te projekty będą przechodziły przez komisję, której jestem wiceprzewodniczącym, Komisję Finansów, będę pytał ludzi prezydenta, proszę mi pokazać źródło finansowania danego projektu. A przecież widzę, jak te ustawy są napisane. To jest próba, nieudolna próba realizacji tych haseł wyborczych, o których mówił Nawrocki, tylko on się pomylił z jedną rzeczą, bo projekt ustawy nie zmienia prawa. Od projektu do ustawy to jest naprawdę długa droga. I jeżeli Karol Nawrocki z jednej strony mówi, nie podnosimy podatków, absolutnie żadnych, a z drugiej strony chce generować wydatki budżetu państwa na poziomie trzydziestu do czterdziestu miliardów złotych, to ja chętnie się dowiem, czy te pieniądze trzeba zabrać z obronności, z ochrony zdrowia, z pomocy społecznej, a może trzeba zlikwidować to czy inne świadczenie społeczne. No niech ludzie prezydenta odpowiedzą. Ja jestem gotowy na taką dyskusję i uważam, że tak powinniśmy robić. Nie powinniśmy chować głowy w piasek typu zamrażarka sejmowa, tylko powinniśmy stawiać konkretne pytania, bo to wtedy prezydent jest w roli tego, który musi obronić swój projekt i jeżeli nie ma dostarczającej wiedzy, a na razie nie ma, to wtedy te projekty trzeba odrzucać.
Prezydent zawetował również ustawę dotyczącą przedłużenia pomocy dla Ukraińców. Jakie skutki są decyzji takiej właśnie?
No, na ten moment skutki są opłakane, dlatego że do końca września ta pomoc jest, bo ustawa obowiązuje. Już abstrahuję od tej takiej nieludzkiej, nieludzkiego podejścia do programu osiemset plus, bo nie wiem, jak Karol Nawrocki chce wytłumaczyć to, że matka, która jest trójką, czwórką, dwójką dzieci, ich ojciec, mąż walczy na froncie o niepodległą Ukrainę i też po części niepodległą Polskę, chroniąc naszej wschodniej granicy, a my teraz mamy powiedzieć, nie, nie dostaniecie osiemset plus, to to jest jeden aspekt. No ale drugi aspekt, jak rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy zatrudniają obywateli Ukrainy do branży gastronomicznej, hotelarskiej, turystycznej, do branży budowlanej czy branży transportowej, to oni dzisiaj mówią tak, no z tego co słyszymy, to od pierwszego października nie będziemy mogli legalnie zatrudniać tych ludzi, a jak nie będziemy mogli legalnie zatrudniać tych ludzi, to znaczy, że nasze firmy upadną i wtedy ani nie będzie podatków w budżecie państwa, będą dodatkowo osoby bezrobotne. I na koniec ta kwestia bezpłatnego internetu, który jest potrzebny Ukraińcom. Oczywiście Karol Nawrocki został w moim przekonaniu świadomie, nieświadomie wprowadzony w błąd, bo on się skupił na kwestii osiemset plus, czyli tego, co głosił w kampanii wyborczej, a nie wie, jakie są dalej idące konsekwencje. Przygotujemy własne rozwiązanie. Jest zapewnienie to takie ze strony pana ministra Kierwińskiego, że na posiedzeniu wrześniowym, na tym pierwszym posiedzeniu wrześniowym nowa ustawa w tej sprawie będzie przygotowana i jeszcze raz trafi do podpisu prezydenta.
Ale właśnie, tego osiemset plus w tej ustawie nie było. Czy gdyby prezydent miał czyste intencje, to nie powinien zachować się w taki sposób, że tą ustawę na przykład kieruje do Trybunału albo część podpisuje i wychodzi z własną inicjatywą ustawodawczą dotyczącą tylko osiemset plus? Czy to nie byłoby bardziej transparentne działanie?
Na pewno by było, natomiast prezydent coś przebąkiwał. Nie wiem, czy ta ustawa, projekt ustawy o tym osiemset plus został złożony do e, pana marszałka Hołowni. Natomiast dla mnie i dla mojej formacji, dla Lewicy, takie rozgraniczanie, ty dostaniesz osiemset plus, a ty nie dostaniesz osiemset plus, tym bardziej, że osiemset plus jest dla dziecka i na dziecko, jest niedopuszczalna i myśmy w tę bijatykę kampanijną nie wchodzili, bo ja pamiętam, co mówiła pani marszałek Biejat. Trzymajcie się z daleka od osiemset plus, dlatego że obywatele Ukrainy odprowadzają w picie blisko dwa miliardy złotych podatku. Wzrost naszej gospodarki poprzez pracę obywateli Ukrainy to blisko dwadzieścia pięć miliardów złotych, bo to są wyliczenia, które są dostępne na stronie Ministerstwa Finansów, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. I teraz gmeranie, odbieranie osiemset plus, dlatego że mama nie pracuje, bo jej mąż walczy na froncie albo pracuje poza granicami naszego kraju, jest naprawdę w moim przekonaniu niegodziwe. Polska to nie jest jakaś republika bananowa. Jesteśmy dwudziestą gospodarką na świecie, jesteśmy piątym co do wielkości krajem Unii Europejskiej i naprawdę pomaganie mamy w naszym D N A, więc my nie popieramy i nie będziemy popierać takiego bezwarunkowego ograniczania osiemset plus. To nie jest dobra droga, a przy tej okazji oczywiście Karol Nawrocki narobił wiele, wiele złego.
Ale z drugiej strony jest ta kwestia Starlinków. Wpis Sławomira Mentzena mówi, Polacy powinni pomagać Polakom, a nie płacić za Ukrainę. Jak zamierzacie odpowiedzieć na taki przekaz i czy nie jest jednak tak, że na przykład za Starlinki mogliby płacić oligarchowie ukraińscy?
Powiem tak, no pan Mentzen to jest wyjątkowy dyletant polityczny, który nie ma za absolutnie o niczym pojęcia. On w Sejmie bywa rzadko, specjalizuje się w piciu browarów. Wczoraj widziałem, pił go z Morawieckim, jeszcze wcześniej pił z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, ma pić jeszcze z innymi politykami. To jest jedyny jego sposób na uprawianie polityki. Do tych takich pustych głów z Konfederacji mam informację taką. Lepiej zapłacić za obsługę Starlinka niż przebranżowić nasz budżet w budżet wojenny, bo suwerenna, niepodległa, walcząca Ukraina to bezpieczna, niepodległa, suwerenna Polska, która może się rozwijać, może inwestować. Ja wolę, żeby budżet państwa zapłacił za internet i za Starlinka, niż przeznaczał pięćset miliardów czy sześćset miliardów na obronność i walczył na froncie, bo o to tak naprawdę chodzi. No ale Mentzen tego nie rozumie, no bo no, skąd on ma to rozumieć, jak on uważa, że jak ktoś po ulicy idzie i ma inny kolor skóry, to najlepiej go deportować. No to jest człowiek, który pojęcia o życiu, o polityce, o tolerancji, o akceptacji nie ma żadnego.
Ale te Starlinki to jedna rzecz, ale pytanie, czy my nie powinniśmy, rząd, prezydent, bardziej domagać się od Ukrainy tego, aby Polska była obecna w kwestii rozmów pokojowych na temat Ukrainy zawsze, nawet w wąskim formacie?
Tak, powinniśmy i przedstawiciele rządu na wszystkich spotkaniach, które są organizowane przez pana prezydenta Zełenskiego czy innych liderów europejskich są. Jest pan premier Tusk albo pan premier Sikorski, jest też pan premier Kosiniak-Kamysz, jeżeli chodzi o spotkania jego odpowiedników ministrów obrony narodowej. Natomiast tutaj tę wielką gafę, błąd polityczny popełnił pan Karol Nawrocki, bo skoro on ma, tak mówi, świetne kontakty z Donaldem Trumpem, to w ten poniedziałek, gdzie wszyscy liderzy europejscy, szef NATO, szefowa Komisji Europejskich, Europejskiej lecieli do Waszyngtonu, to obowiązkiem prezydenta było załadować swoje cztery litery w samolot i lecieć do Białego Domu. I on łaski nikomu nie robił. Tylko wie pan, problem z Nawrockim polega na tym, jemu bardziej zależy na spotkaniu trzeciego września, bo tam będzie miał indywidualne zdjęcie z Trumpem, niż na spotkaniu z liderami Unii Europejskiej. Tym bardziej, że na tym spotkaniu z liderami Unii Europejskiej trzeba byłoby zabrać głos, trzeba byłoby coś powiedzieć, powiedzieć coś sensownego. Jeszcze w języku angielskim. Nie wiem, czy Karol Nawrocki byłby na to gotowy, tylko że to jest przedkładanie własnego interesu, własnego wizerunku, własnej formacji czy środowiska politycznego nad bezpieczeństwem naszego kraju. Obowiązkiem prezydenta Nawrockiego było być w Białym Domu, dlatego że tam przy tym stole mogły zapadać decyzje. My nie wiemy, co tam zostało ostatecznie ustalone, przynajmniej ja nie wiem z punktu widzenia parlamentarzysty, być może premier, być może wicepremier Sikorski wiedzą, tam trzeba było po prostu przy tym stole siedzieć, bo transmisja tego spotkania była absolutnie na cały świat, a myśmy taką dużą pomoc dali Ukrainie i Ukraińcom, że nie powinniśmy być pomijani. Wyeliminował się z tego spotkania Karol Nawrocki. Proszę zwrócić uwagę, że następnego dnia premier Donald Tusk już uczestniczył w dwóch formatach prezydenckich. Zresztą premier Donald Tusk był wczoraj, w, dwa dni temu, przepraszam, w Mołdawii, był prezydent Francji, był kanclerz Niemiec, oczywiście na zaproszenie pani prezydent Mołdawii. Tam, gdzie od nas to zależy, mówię od nas w sensie koalicji piętnastego października, jesteśmy wszędzie, jesteśmy liderami, nadajemy ton, no ale nie nadąża na razie Karol Nawrocki.
Jest znany termin możliwego przesłuchania Zbigniewa Ziobry przed Komisją do Spraw Pegasusa. Może się to wydarzyć pod koniec września. Czy tym razem ta operacja się powiedzie?
Termin wyznaczyliśmy dwudziestego dziewiątego września, ale wszystko jest w rękach Sądu Okręgowego w Warszawie, dlatego że Zbigniew Ziobro samodzielnie boi się stawić na komisji śledczej, więc po raz kolejny musi być zatrzymany i doprowadzony i mam nadzieję, że ta operacja się uda. Mam nadzieję, że Zbigniew Ziobro nie ucieknie do zaprzyjaźnionej prawicowej telewizji i tam nie będzie strugał bohatera, tylko o określonym czasie i w określonym miejscu, czyli w gmachu Sejmu się pojawi, będzie składał zeznania, odpowiadał na pytania, dlatego że my zmierzamy do końca pracy Komisji Śledczej. Chcielibyśmy w tym roku zakończyć pracę, przedstawić raport, przedstawić wnioski do prokuratury, tak żeby opinia publiczna dowiedziała się o zakupie, o wykorzystywaniu Pegasusa, oczywiście na tyle, ile będzie mogła w trybie jawnym, i chcemy, żeby prokuratura na bazie tego raportu zrobiła z tego użytek i osobom wskazanym postawiła zarzuty, bo co do, co do braku transparentności, przejrzystości i co do aspektu politycznego zakupu tego oprogramowania nie mamy żadnych wątpliwości. To wszystko było celowa robota, celowe działanie. Chciano mieć bata na ówczesną opozycję, żeby o opozycji wiedzieć wszystko, żeby wygrywać wybory. Na szczęście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Prawo i Sprawiedliwość wybory przegrało.
A czy nie jest tak, że jednym z wątków, który może się pojawić w podsumowaniu działań komisji, może być fakt, że wybory poprzednie do parlamentu, no okazało się, że w tym samym czasie byli podsłuchiwani Pegasusem mecenas Roman Giertych, premier Donald Tusk, również Krzysztof Brejza, szef kampanii Koalicji Obywatelskiej. Czy nie jest tak, że wyłania się z tego taki obraz, że ta kampania po prostu nie była uczciwa?
Wyłania się taki obraz. Ja oczywiście nie mogę tego jednoznacznie potwierdzić, czy tak było, bo część dokumentów jest klauzulowanych, natomiast wyłania się taki obraz, że dopóty, dopóki rządziło Prawo i Sprawiedliwość, dopóty, dopóki mieli w użytkowaniu Pegasusa, to wykorzystywali tego Pegasusa do politycznych celów. Oni w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na szczęście nie mieli już dostępu do Pegasusa, bo został ten, to oprogramowanie e, zabrane i oni nie mogli z niego korzystać. Ale co do kampanii wyborczej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tutaj nie mamy absolutnie żadnych wątpliwości. Była inwigilacja Pegasusem, była inwigilacja po to, żeby weryfikować i sprawdzać poczynania ówczesnej opozycji, a szczególnie Koalicji Obywatelskiej jako tej partii, czy tej, tego komitetu, który był e, największy. Zresztą e, myśmy przesłuchiwali prokuratorów z prokuratury w Gdańsku, którzy mówili wprost i przecież jest to w protokołach, że byli wzywani do Warszawy i mieli zadawane pytania, czy na tego Brejzę to wy jesteście w stanie coś znaleźć, czy możemy mu postawić zarzuty. Proszę sobie zwrócić, proszę zwrócić uwagę, pan senator Brejza był podsłuchiwany Pegasusem i nie miał postawionych i nie ma postawionych żadnych zarzutów, bo to było wszystko dęte, fikcyjne. Myślano, że coś na niego znajdą, a tak naprawdę chodziło o to, żeby mieć wgląd w jego telefon, w jego es em esy, z kim i o czym rozmawia, jakie ma plany. No to była taka grupa zuchwała, która myślała, że będzie rządzić zawsze, mówię o PiSie. No przecież gdyby oni rządzili dalej, no to nikt o Pegasusie by nic nie wiedział, wszystko byłoby zatuszowane i nie byłoby problemu.
Czy wiadomo, co wydarzyło się z każdą rejestracją, której dokonał Pegasus? Bo jak pokazała na przykład sprawa mecenasa Giertycha i premiera Donalda Tuska, no te materiały nie zostały zniszczone tak jak powinny zostać zniszczone po tym, kiedy nie stwierdzono przestępstwa.
Znaczy, y, chciałbym tutaj też bardzo precyzyjnie powiedzieć, że sprawę, sprawę Pegasusa, y, sprawy Pegasusa idą dwutorowo. Raz to jest komisja śledcza, która ma wskazać te osoby, które nielegalnie zakupiły i nielegalnie wykorzystywały to oprogramowanie. A myślę, że te operacyjne sprawy, o których pan teraz mówi i o które pan pyta, to jest bardziej sprawa dla prokuratury i pytanie do prokuratury niż do komisji śledczej, dlatego że my indywidualnie poszczególnych spraw i poszczególnych podsłuchów nie badamy, nie weryfikujemy, tylko my badamy proceder, badamy system, weryfikujemy dokumenty. Bardzo ciekawy wątek raportu będzie, jeżeli chodzi o sam zakup tego oprogramowania i tu już popełnione w moim przekonaniu przestępstwa, więc jeszcze prosimy o trochę cierpliwości. Koniec roku to jest ten taki deadline, który sobie założyliśmy i żeby opinia publiczna, parlament, mam nadzieję, który przyjmie raport, tak żeby prokuratura miała łatwiej, szybciej i sprawniej w ewentualnych zarzutach i aktach oskarżenia.
Minister Waldemar Żurek pojawił się na posiedzeniu K R S, gdzie powiedział do neosędziów wprost, że będzie dążył do ich odejścia z tego gmachu. Czy spodziewa się pan w takim razie dużego przyspieszenia wielu spraw związanych z rozliczeniami?
Ja jestem takim, bym powiedział, wiernym kibicem działań pana ministra Żurka, dlatego że podoba mi się taki styl pracy, że mówi się o tym, co się zrobiło, a nie o tym, co zamierza się zrobić i później na przykład ciężko jest to zrobić. Więc podoba mi się ten styl. Trzymam mocno kciuki dla pa-, za pana ministra Żurka, za zrobienie porządku w wymiarze sprawiedliwości w tym aspekcie prokuratorskim i sądowym i czekam na te propozycje co do K R S u, bo też uważam, że przebierańcy, którzy są poprzebierani w togi sędziowskie, nie powinni tych tug sędziowskich nosić, dlatego że to są neosędziowie, którzy są niezgodnie z konstytucją wybrani. I taką mamy sytuację w Paratrybunale Konstytucyjnym, taką mamy sytuację w tej dodatkowej Izbie Sądu Najwyższego, taką mamy sytuację w K R S-ie. Tam w K R S-ie tak na dobrą sprawę legalni przedstawiciele K R S u to przedstawiciele Sejmu i Senatu, bo oni są wybrani zgodnie z konstytucją, zgodnie z tymi zapisami, które wskazują, że Sejm i Senat ma swoich przedstawicieli. Reszta to jest, to jest wymysł, fanaberia Prawa i Sprawiedliwości, opatrzona ustawą, ale ustawą, która jest niezgodna z konstytucją.
Ale z drugiej strony już pojawiają się weta w sprawie decyzji pana, pana ministra Żurka, bo już część sądów nie zgadza się na tę decyzję, część kolegiów sądów nie zgadza się na te decyzje dotyczące zawieszenia szefów i wiceszefów sądu. Czy to nie wskazuje na to, że jednak istnieje takie ryzyko, że minister Żurek będzie mógł się znaleźć w sytuacji podobnej do ministra Bodnara?
Myślę, że ryzyko zawsze jest, ale myślę, że determinacja, osobowość, jednak trochę inna osobowość niż pana ministra Bodnara, któremu też się trzeba nisko pokłonić, bo przejął ten, te, te, ten, ten bałagan po ośmioletnich rządach Zbigniewa Ziobry i totalnie upolitycznioną prokuraturę. Pracował się, dwoił i troił przez półtora roku, ale myślę, że minister Żurek ma zupełnie inny charakter, jest bardzo mocno zdeterminowany i mam nadzieję, że będzie bardzo mocno konsekwentny, żeby to uporządkować. Natomiast jeżeli Karol Nawrocki nie będzie chciał podpisywać ustaw, które naprawiają wymiar sprawiedliwości, to wierzę w to, że pan minister Żurek będzie miał jakieś alternatywne rozwiązania. Jak pokazaliśmy, jak jeżeli chodzi o wiatraki, o energię z wiatru, okazuje się, że niektóre sprawy można załatwić rozporządzeniami i też zrobić dobrze dla Polski, dla przyszłości i wartości energii w Polsce. Więc myślę, że tu trzeba jednak trochę czasu, bo oni rządzili osiem lat, przez osiem lat ten system rujnowali. My niecałe dwa lata, no próbujemy się z tego wygrzebać.
Profesor Krzysztof Ruchniewicz został odwołany ze stanowiska dyrektora Instytutu Pileckiego, poinformowała szefowa resortu kultury Marta Cienkowska. Decyzja zapadła po zamieszaniu, jakie pojawiło się wokół odwołania byłej dyrektorki niemieckiego oddziału Instytutu, gdzie ujawniono po prostu sygnalistkę. Czy do takich sytuacji powinno dochodzić?
Znaczy, ja akurat specjalistą, jeżeli chodzi o pracę w parlamencie od kultury, nie jestem. Obserwowałem oczywiście tę sytuację. Ja uważam, że takie sytuacje trzeba bezwzględnie przecinać. Jeżeli są wnioski, jeżeli są argumenty do tego, żeby dziękować za współpracę temu czy innemu dyrektorowi, to trzeba to zrobić. Gdyby pani minister zrobiła to wcześniej, to pewnie uniknęłaby tego bałaganu i chaosu medialnego. I tak skończyło się dymisją. Można było zaoszczędzić czas, reputację i zrobić to wcześniej, bo te niektóre wypowiedzi i te działania, które podejmował już były dyrektor Instytutu Pileckiego, dla mnie też były totalnie niezrozumiałe i myślę, że dobrze dla kultury, że tak się stało. Ja rozmawiałem kiedyś na ten temat z naszą posłanką Darią Gosek-Popiołek, która jest wiceszefową Komisji Kultury, więc ona też miała dużo wątpliwości, jeżeli chodzi o funkcjonowanie tego instytutu. Mam nadzieję, że nowy dyrektor uporządkuje tę sytuację, bo kultura ma się rozwijać, ma wypełniać swoją rolę, a nie robić wokół siebie zamieszania i, i dostarczać kłopotu wizerunkowi państwo, państwa polskiego.
Tylko że dziennikarze wskazują jednak, że kluczowa rola w ujawnieniu sygnalistki, no kluczową rolę odegra tu pani minister Cienkowska. Czy to nie powinno się jednak skończyć dymisją, gdzie za analogiczną sytuację, no Dariusz Wieczorek miał tam kilka spraw, ale również dosyć analogiczną i jednak zakończyło się to dymisją.
Tak, tak. Pan minister Wieczorek złożył rezygnację z funkcji ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Dzisiaj w przelocie, ale to w przelocie dosłownie słyszałem część konferencji pani minister Cienkowskiej, która twierdzi, że ta pani nie miała statusu sygnalistki. Nie chcę wchodzić w ten temat, bo go nie znam. Natomiast sprawa jest oczywista. Jeżeli jakikolwiek minister, bez względu na to, z jakiej jest formacji politycznej, popełni błąd, będzie to błąd ciężki, trudny, nieodwracalny, to oczywiście musi zapłacić za to swoją pozycją i swoim stanowiskiem politycznym, ale sprawy kadrowe zostawiam premierowi, to premier nadzoruje ministrów i to on powinien podejmować decyzje.
Wielka tragedia w trakcie przygotowań do pokazów Air Show w Radomiu, ale są również dodatkowe informacje polityczne. Szef Sztabu Generalnego Polskiej Armii, generał Kukuła, stwierdził, że początkowo sam był przeciwny udziałowi pilotów i maszyn wojskowych w pokazach, ale następnie zmienił zdanie. Jego wypowiedź ostro skrytykował senator generał Różański, który wcześniej pełnił funkcję dowódcy generalnego. Powiedział, że to nie licuje z zajmowanym stanowiskiem takie słowa. Czy takie słowa powinny padać?
Nie znam dokładnie tej wypowiedzi. To wielka tragedia. Wczoraj sam we wpisach internetowych składałem kondolencje najbliższym. Kiedyś byłem uczestnikiem tego air show w Radomiu. Widziałem, jak to wygląda. To jest imponujące, ale to rodzi bardzo duże ryzyko i dla tych, którzy oglądają, jak się okazuje, dla samych, którzy prowadzą maszyny. My jesteśmy w sytuacji absolutnie wyjątkowej, jeżeli chodzi o wschód naszego kraju i myślę, że do czasu uporządkowania tej sytuacji za wschodnią granicą, a to może trwać jeszcze lata, miejmy nadzieję, że bardziej miesiące, a nie lata, powinniśmy chyba od takich praktyk odchodzić, bo nasze wojsko, nasi piloci powinni skupić się na szkoleniu, doszkalaniu. Ja wiem, że są też takie opinie, że przygotowując się do tego air show, to też jest swoistego rodzaju szkolenie, no ale straciliśmy jednego z najlepiej przygotowanych pilotów F trzydzieści pięć. No i to jest niepowetowana strata, więc zastanowiłbym się, rozważył, czy do momentu zakończenia wojny w Ukrainie powinniśmy w ogóle praktykować tego typu pokazy powietrzne z udziałem przedstawicieli Wojska Polskiego.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Tomasz Trela, poseł Lewicy, członek Komisji do Spraw Pegasusa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Wojciech Mulik, oglądali Państwo Rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.